Kiedy człowiek jest w smutnym nastroju, że o ścianę wprost waliłby łbem, kiedy nie ma już chwili spokoju, to najlepsze lekarstwo jest wtem. Raz koniaczek, raz buziaczek, a wnet życie powabów ma sto. Śmiech beztroski, humor boski i wokoło szkło dzwoni o szkło. Niech się kręci bez pamięci cały świat, gdy wypijesz do dna, bo koniaczek raz i buziaczek raz i to samo na nowo raz dwa. Jeśli kochasz się bez wzajemności i po nocach nie sypiasz i drżysz, przestań, bracie, i śmiej się z miłości, porzuć smutki, cierpienia i łzy. Raz koniaczek, raz buziaczek i wnet życie powabów ma sto. Śmiech beztroski, humor boski i wokoło szkło dzwoni o szkło. Niech się kręci bez pamięci cały świat, gdy wypijesz do dna, bo koniaczek raz i buziaczek raz i to samo na nowo raz dwa.